Taki jeden w życiu dzień, jeden zwykły szary dzień, ot wyrwana kartka z kalendarza. Czemu wtedy smutno mi, coś jak refren w uchu brzmi? I tak dzień ten co rok się powtarza. W dzień ten jestem w domu sam. Chodzę, myślę, patrzę, trwam. Ale czy to wszystko nie za mało? Gdyby chociaż jeszcze raz drzwi otwarte ujrzeć klas i by któreś z dzieci się roześmiało. Ale nie, nie wrócę już. Znikło wszystko niby kurz. Nawet wspomnień coraz mniej się plącze. Trudno, tak musiało być. Przeszło, poszło, nie ma nic. Ale ja się z dniem tym nigdy nie rozłączę.
To tylko jedna, ale nie jedyna karta działalności Kazimierza Michańczyka, gdyż przede wszystkim był miłośnikiem gór, a Bieszczadów w szczególności.
Kocham, wielbię me góry. I po co? Przecież łażenie po nich to idiotyzm. Bolą nogi i plecy, pić i jeść się chce. Gdy wchodzę na Rabkę, klnę, gdy jestem na szczycie, klnę, gdy mgła zasłoni mi widok, klnę, gdy schodzę na dół, klnę. Jestem wreszcie w dolinie. Patrzę za siebie i myślę, przecież to było bez sensu. I w tej właśnie chwili już wiem, pójdę zawsze, może kilkaset razy, w to samo miejsce, moje góry, idę dalej i znów klnę.
Tylko wielce wynoszone góry. Jesień w doliny przyszła dziś nad ranem. Łuki czerwienią zabarwiły chmury. Zlatem się złotym Właśnie pożegnałem we wtorek w schronisku po sezonie. Doliny wczoraj zszedł ostatni gość. Za oknem plucha, kubek parzy dłonie i tej herbaty, i tych gór mam dość. Szara niebo powoli zasnuwa. Wiatr już gałęzie potrząsał z liści, pod wiatr pod górę znowu sam zasuwam. Może w schronisku spotkam kogoś z bliskich. We wtorek w schronisku po sezonie. Doliny wczoraj zszedł ostatni gość. Za oknem plucha, kubek parzy dłonie i tej herbaty, i tych gór mam dość. Ludzie tak wiele spraw muszą załatwić, a czas sobie płynie wolno, panta rej. Do siebie tylko już nie umiem trafić. Kochać to więcej z siebie dać, czy mniej. We wtorek w schronisku po sezonie. Z doliny wczoraj zszedł ostatni gość. Za oknem plucha, kubek parzy dłonie i tej herbaty, i tych gór mam dość. We wtorek w schronisku po sezonie. Doliny wczoraj zszedł ostatni gość. Za oknem plucha, kubek parzy dłonie i tej herbaty, i tych gór mam
Kazimierz Michańczyk to także niezapomniany przewodnik i turysta, który aktywnie działał w kołach P T T K w Brzozowie i Sanoku, a kto raz wybrał się z nim na wycieczkę po Bieszczadach lub Pogórzu Dynowskim, nie chciał już innego przewodnika, gdyż nikt tak jak on nie potrafił opowiadać o historii, miejscach, przyrodzie i ludziach, okraszając przy tym te gawędy żartem i specyficznym humorem. Oddajmy głos samemu poecie, który na wzór Mickiewicza, gdyż my z niego wszyscy, pisze trzynastozgłoskowcem o swoich Bieszczadach. Zaprasza także w ukochane góry wieszcza Adama, a tym samym każdego turystę.
Wśród takich pól przed laty, nad brzegiem Ruczaju, na pagórku niewielkim, we brzozowym gaju. Wieszczu, panie Adamie, przybądź w nasze strony, zobaczyć, co zostało z onych pól zielonych. I oto pewnej nocy, gdy dwunasta biła, postać w kontuszu głowę nade mną schyliła, a schyliwszy się rzekła.
Zaproszeniem owym zachęcony, przybyłem w świat ten dla mnie nowy. Prawdą jest, że daleko stąd są puszcze moje, a właściwie ich resztki i szumiące zdroje, w których wodach nie dojrzysz już swego lica, w których się nie wykąpie już żadna dziewica. Tak są mętne i brudne. A liści słyszałem gdzieś w zaświatach o górach. Pol głosił ich chwałę, nazywał je Beskidy, a czasem Bieszczady. Mawiał, że tu naturze człowiek nie dał rady, że tu są rzeki czyste, nieskażone żadną cuchnącą cieczą, trawy niesplamione. Pokaż mi ową gęstwę, owe lasy, góry, te nagie połoniny, czysty głos natury. Niechaj wrócę w zaświaty radością natchniony, by przez sto lat następnych myśl moja w te strony powracała, jak dziecię, które matka wzywa, a ono, biegnąc do niej, wszystkich sił dobywa.
Ja słuchałem, a myśl się błąkała w mej głowie. Co wieszczowi pokazać, co on na to powie? Przecież nie wołosate, dynamitem skute, solinkę, ryby, żaby ściekami wytrute, komańczę, kwaśne deszcze i turystów mrowie. A toś mnie wieszczu ubrał, niech ci Bóg da zdrowie.
Mistrz słuchał, głowę zwiesił, przygięty ku ziemi, patrzył na nią oczyma swymi wileńskiemi. Nic nie mówił i tylko oddychał cichutko, a gdym skończył swe żale, odezwał się krótko.
Chodźmy.
Wstaliśmy razem, idziem noga w nogę. Wieszcz idąc patrzył w niebo, jam patrzył na drogę. Wstyd mi było za ludzi, którzy niegdyś moje góry za srebrniki sprzedali, dusząc głos natury. Wtedy wieszcz się odezwał, biorąc mnie za rękę.
Popatrz, widzisz te drzewa? Wysokie, przepiękne, sięgają zda się w niebo, z Bogiem rozmawiają. Widzisz te kilka saren, co z górki zbiegają? A tutaj koło ciebie zioła jakieś rosną. Czujesz ich woń soczystą, miodną i radosną? Nie wszystko jest stracone, ja to w sercu czuję, że człowiek nad przyrodą rychło się zlituje. Wiedz o tym i wiesz wtedy, człowiek się opamięta, wspomni słowa pisarza, natura jest święta. Przestanie więc ją niszczyć, same klęski szerzyć. Ja ci to mówię tutaj, ja, Adam Mickiewicz.
Nagła cisza mnie po tych słowach owionęła, ręka wieszcza z mej ręki gdzieś się wysunęła. Zbladła postać natchniona mgłą się otuliła i w zachodzące słońce powoli się wzbiła. Jeszcze z góry mnie jakieś ciche słowa doleciały.
Natury nie pokona lada człowiek mały. Więcej mądrych na świecie i oni zwyciężą. Naturę będą chronić i jej nie spieniężą. Kiedyś wrócę po ciebie i będziemy stąpać po tych pagórkach leśnych, po zielonych łąkach. Boć człowiek wszystek zrozumie, iż gdy lasy zginą, zginie także i ziemia, stanie się ruiną.
Wracając sam do domu, powtarzałem słowa: będziesz jeszcze, naturo, i piękna, i zdrowa.